Zobaczcie, co trzymam w ręku. Może pokażę wam to bliżej. To Black Week na moim sklepie. Zaczynamy tydzień rabatów na wszystkie moje rzeczy. Koszulki, poduszki, plecaki. Wszystko z okazji Black Week jest przecenione. A do tego wlatuje moje nowe zdjęcie. Do każdego zamówienia dodajemy gratis. Wszystkie te rzeczy są dostępne na moim sklepie smajso.pl. Zobaczcie, to jest Zoey z KPOP Demon Hunters. Ale co tutaj robi Mystery? Czy oni siebie lubią? Może ja ich odepchnę. Ej, halo, halo, ja tu jestem na środku, nie patrzcie się na siebie. Zoey, może mnie będziesz lubiała. Ej, sorry, nie w tego się Zoey, tutaj jesteś. <laughs> Zoey, zostaw go dla mnie. Ale jak widzicie, tutaj są kraty u góry i na dole, dlatego że to jest więzienie Zoey oraz Mystery. Tutaj na dole mamy graj. Wykliknijcie łapeczkę w górę i subika, a ja kliknę graj. Wszyscy razem za 3, 2, 1, teraz! Ej, zobaczcie, oni tutaj stoją razem! Ale zaraz, zaraz, Zoey, zostaw Mystery! No nie! I to będzie ich wspólne Zoey Mystery Prison, czyli więzienie ich wspólne. I jestem za kratami, a tam biegnie Mystery Zoey! O, musimy z tego więzienia uciec! Jeszcze jest ciemno, jak księżyc tam ładnie świeci, jest tak romantycznie, a oni są ze sobą razem, ale zaraz, zaraz, oni nie mogą być ze sobą. Ej, to tylko ja mogę. Zoey, zostaw go! Ja jestem tutaj. <laughs> Ja jestem wolny, szukam dziewczyny. <laughs> Zoey, jesteś? Tu jestem, patrz. Nie, Zoey, nie! Ona odbiega, Zoey! Dobra, wkurzyłem się, wyjdę z tego, wyjdę z tego! A, wywalę te kraty, idzie. Ej, zaraz, zaraz, co tu jest w telewizorze? <gasps> Mystery i Zoey mają dziecko? Ej, zaraz, zaraz, tu jest ich dzidziuś i nawet ma smoczka w buzi. Nie no, naprawdę? Mają wspólne dziecko? Aaaa! Dobra, wiecie co? Wychodzę, uciekam stąd, uciekam stąd. <laughs> Dobra, nie żartowałem, dobra. Okej, uciekamy szybko! <laughs> Uciekamy z tego więzienia. Ja idę do Zoey, ona mnie wkurzyła. Idziemy teraz tutaj, przebiegamy na lewo. Dobra, tutaj o, klikamy to, a wy kliknijcie łapeczkę, a my idziemy szybko tutaj, żeby stąd uciec. O, tam stał Ginu. Uuu, dobra, tutaj też są inni członkowie z KPOP Demon Hunters. Idziemy teraz tu, klikamy przycisk, a wy zostawcie subika, łapeczkę teraz. 3, 2, 1, klikamy! Łapeczka w górę! Puu! O, kto kliknął, ja se sprawdzę. Dobra, idziemy dalej. Teraz tutaj uważajmy na wielkie spajki, takie jasno-niebieskie. Tu bierzemy klucz, o jak z klucza tego walnę Mystery. Chodź tu, Mystery! O nie, klucz mi zniknął. O, dobra, idziemy. Uuu, ile ich tutaj jest! Cała scena! Scena KPOP Demon Hunters, tu możemy śpiewać! Mam teren przekopany i wiarę swój plan. Tańcz ze mną dzisiaj, o, tańcz ze mną! <laughs> To są moje piosenki, dobra, idziemy, idziemy, tylko patrzcie, oni są źli, bo to są demonowie.
O nie, demon mystery, demon. Tu jest demon mystery, widzicie? Ej, tam ja widzę jego oczy. On jest zły, on jest zły! Zoey nie może być z nim, dlatego że tutaj oni są demonami. Dobra, wiecie co? Szybko uciekamy. Idziemy. Zoey, zostaw go! Zoey! Zostaw go! On biegnie, biegnie, czekaj, Zoey, zostaw go, Zoey! A, co oni mi robią? A, oni chcą się nawalać? O ty, jedna. Ej, widzieliście, co oni pokazali? Co to miało znaczyć? Oni się chcą nawalać? Ja im pokażę, czekaj, czekaj, czekaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. <laughs> Oni chcą się nawalać w ogóle. Ej, dobra, co tu się dzieje? Oni mnie chyba nie lubią. <laughs> Dobra, wiecie co? Uciekamy stąd, uciekamy stąd, zobaczymy, co będzie dalej, bo na końcu może być boss. O, ścigają mnie! <laughs> Okej. Ha, nie mogę wejść! Ej, zaraz, zaraz. Dobra, stoją, stoją, okej, stoją w miejscu. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Hops. <laughs> Skoczyłem jej na głowę. Zoey, zostaw go. Ej, słyszysz mnie? Zostaw go. Ej, <laughs> ja mówię do jej na ucho. Zoey, Zoey, zostaw go. Chodź, chodź, uciekniemy razem. A, co jest? No nie, przyłapali mnie. <laughs> Ja mówiłem do niej na ucho, że ma zostawić go. Zostaw go, zostaw go! A jak oni idą, oni idą i tańczą. Hops, skakuję do góry. Okej, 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 czekaj, czekaj. Dobra, stoi, stoi. Ej, patrz, ona jest tutaj, a on spadł na dół. Dobra, mogę porozmawiać teraz. Ej, Zoey, Zoey, co ty mi robisz? Zoey, Zoey, <laughs> co ty mi robisz na plecach? <laughs> Czekaj, czekaj, wejdę. Ups, dobra, skoczyłem. O nie! Złapali mnie znowu. Dobra, uciekam stąd. Aaaa! Wkurzyłem się, uciekam, uciekam stąd. Zostaw mnie, Zoey, dobra, już nie chcesz być za mną, ja uciekam. Wziu, do góry, do góry, do góry, do góry. Okej, uciekamy teraz tutaj do wentylacji i przeskakujemy dalej. Zobaczymy, co będzie, dlatego że na końcu są zawsze bossy i coś tam jest, się znajduje, więc szybko chodźmy, otwieramy. Pum! A tutaj, o fuj, brudna toaleta. Kto nie spuścił wody? Dobra, otwieramy tutaj. Ups, o, tu możemy się kopać, dobra. Tu, fu, to pewnie Majsteri się tutaj spierdział. A tutaj patrzymy, o, czyste, dobra, tu ja mogę być. Ciu, <laughs> tu ja mogę być. <laughs> Dobra, idziemy teraz tu, okej, bierzemy. Ej, co ona tam robi? Halo, jest tu ktoś? <laughs> Ona się tam kopie na dół. Dobra, kopiemy, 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 kopiemy. I jesteśmy, ulala, dobra, tutaj mamy na fioletowo. I biegniemy dalej, szybko, hops, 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 przeskakujemy, szybko biegniemy tutaj na skały. I to, i tutaj, teraz tu na skały, dobra, uważajmy, żebyś nie spadł na dół, bo lawa jest na dole. Teraz idziemy tutaj, dobra, tu są jakieś nowe, ej, czekaj, czekaj, to spada. Uważajcie, dziewczyny, uważaj, nie, spadła na dół. O, o, jedna dziewczyna spada na dół, czekaj. Bądźcie ostrożni, uważajcie, uważajcie, uważaj, czekaj, <laughs> ja skaczę tutaj. Spadła! <laughs> Spadła na dół. Zwaliłem ją XD, ale sprankowałem. Dobra, idziemy tutaj dalej, do środka. Teraz tutaj musimy przeskoczyć. Hops, dobra, nie spadnijmy na dół. Okej, i teraz idziemy tu.
O, tu musimy uważać, bo jest kula. O, ej, zaraz tu mamy jakąś ulicę, to jest śnieg? Ej, tu śnieg? A, kula leci! <laughs> Uważaj! O, ale by prawie spadła. Dobra, idziemy teraz tu. Okej, skręcamy w prawo. Tu chyba śnieg napadał, już powoli śnieg. Kto nie może się doczekać świąt? Napiszcie w komentarzu, kto czeka na święta, na Mikołaja, na śnieg. Może u was jest śnieg. Piszcie komentarze. Dobra, idziemy teraz tu, hops, i mamy... Kto tutaj jest? <gasps> Demon! To Mystery! Śpiewa, słyszycie go? Ej, zostaw mnie! Co on robi? Ej! To był demon, on śpiewał Mystery! On jest zły, dobra, ej, ale teraz mnie zdenerwował. Dobra, biorę teraz tutaj przycisk. <laughs> Będę z niego nawalał, ty. <laughs> Ty tak będę teraz, chodź tu, chodź, jak ci ze subskrypcji przywalę, pa, mam takiego suba wielkiego. Jak ja mu ze subskrypcji, poczekaj, niech ja podejdę, poczekaj, poczekaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Chodź tu! A masz, a masz, a masz, a masz! <laughs> Nawalałem w niego. Czekaj, niech ja ciebie rzucę, ty, z kostki go rzucę. <laughs> Patrz, ja mam taką kostkę. Tutaj są też rzeczy na moim sklepie. Taka kostka wleciała, jest dostępna oraz mój portfel Smilandia na moim sklepie. I może go z kostki, ty, go... <laughs> Tutaj patrzcie, na każdej ściance jest kostka do ułożenia, są nasze twarze w ogóle. Taka kosteczka wleciała, to nowy produkt na moim sklepie smileslow.pl. Dobra, uwaga, idziemy teraz, bo on mnie... Chodź tu, chodź tu, chodź tu! A, uciekam, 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 zostaw mnie! <laughs> Uciekam! On się zablokował, patrz. Haha, nie może przejść przez ścianę. Ha, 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 XD. Nie może. Brrr, brrr, nic nie możesz, uciekam. Brrr, uciekam, uciekam. O, on biegnie, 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 biegnie. Dobra, szybko, szybko uciekamy. Teraz tu, hops. Dobra, i teraz tutaj uciekamy. Dobra, musimy uciec. On jest zły, Mystery jest zły. Zoey nie może być z nim, bo on jest demonem, słuchajcie. To jest taka miłość niedobra. Dobra, idziemy tutaj, teraz wjeżdżamy do góry, szybko klikamy. Okej, teraz musimy wjechać do góry. Wjeżdżamy. Wow, co to jest? I teraz zobaczmy, co będzie dalej. Robi się coraz to ciekawiej. Dobra, teraz tutaj bierzemy. U, to są demony! No Saja Boys, oni są źli. Dobra, teraz bierzemy tutaj, wypijmy sobie to. Okej, pijemy. I pół, biegniemy! Siuhu! Uważajmy, tutaj na dole jest lawa. Teraz musimy to przeskoczyć. Dobra, ostrożnie. Uciekaj, uciekaj! Ej, co tu? Kto tu tutaj stał? Ej, widzieliście? Kto to był? Ej, napiszcie w komentarzu, kto tutaj stał. Co to za postać tutaj stała? Kto to był? Zoey? Rumi? Czy kto to był? Napiszcie w komentarzu. Dobra, idziemy, bo ona tak szybko zniknęła, że nie widziałem, ale może wy widzieliście. Dobra, idziemy teraz tu, przeskakujemy. Hops, teraz tutaj. Dobra, ziu, ziu, ziu i jestem. Dobra. Uuu, a się zbekałem. I dobra, spinamy się do góry, idziemy. Ej, zaraz jak ona biegnie w ogóle? Ej, widzieliście ją?
Jak ona biegnie po Ej, zaraz, zaraz, po drabinie ona biegnie, a tutaj tak się wchodzi. To jest dziwne, jak ona to zrobiła. Dobra, idziemy teraz tu. Okej, mamy storage room, otwieramy to, bierzemy teraz drabinę, hops, okej. Podnaszamy, biegniemy dalej, teraz tu, hops. Musimy się tutaj podstawić do góry, żeby przejść wentylacją. Okej, stawiamy, tutaj podskakujemy, to otwieramy, hops i wchodzimy do góry. Po drabince, po drabince, teraz tutaj przechodzimy. Dobra, mamy wentylator, jaki wielki wiatrak, musimy tu przeskoczyć, dobra. Na dole mamy wielkie kolce niebieskie. Hops, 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 teraz tu po lewej, wspinamy się na drabince. Dobra, idziemy do samej góry teraz. O, zasuwamy szybko, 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 szybko. Teraz tutaj, zium, po rurach. Hops, tylko nie spadnijmy, na dole są kolce. Teraz tutaj, o, biegnij, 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 Sara, biegnij, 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 szybko, no szybciej, idź, no nie mogę przejść, no biegnij, żeż, patrz, jak ona idzie powoli. <laughs> I zaraz spadnie. <laughs> Zaraz spadnie. Uważaj, uważaj. <laughs> Patrz, przeskoczyła. Patrz, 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 idzie. Ej, dobrze. Dobrze, dziewczyny dobrze skaczą. Dobra, idziemy teraz tutaj. Close the wall. Okej, musimy zakręcić teraz gaz. Dobra, uwaga. Hop, zakręcamy jeden, zakręcamy drugi. I teraz jeszcze trzeci zakręcamy, tam na końcu jest. Dobra, idziemy. Okej, szybko biegnij, biegnij, zakręcaj. Teraz tu, okej, hops. Dobrze, mamy. I idziemy z powrotem! Ej, prawie bym spadnął. Dobra, będę szybszy, dziewczyny są na dole, ha, ha, ha. Dobra, idziemy. Sara, uważaj! Sara, bo zaraz padniesz. Ona zakręciła zawory, czy nie? O nie, padła, Sara, padła! I biegniemy dalej. Tutaj zasuwamy po runinie. Dobra, teraz tutaj, hops, dobra, teraz na lewo, na prawo. Idziemy do samego końca. Musimy z tego więzienia uciec, Zoey i Mystery, a na końcu zobaczymy, kto będzie, nie? Bo na końcu jest taki boss. Dobra, idziemy tutaj, mamy, tylko nie wiem jaki, nie? Tu mamy wiatrak! Aaaa! Wciąga mnie, wciąga mnie! <laughs> Zostaw mnie, wiatraku! Aaaa! Żebym nie spadł. <laughs> Dobra, ej, o nie, o nie, o nie, żebym nie spadł, żebym nie spadł. Dobra, jest, udało mi się, dobra. <laughs> Ta jak skacze w ogóle. Dobra, idziemy teraz tutaj po drabince. Dobra, przechodzimy dalej. Tu mamy kolejny wielki wiatrak! Ale wieje, ale wieje. Okej, do góry i tu wlatujemy do środka. I idziemy dalej. Teraz na dół! Pum! I mamy wszystkich Saja Boys. Tutaj są chłopacy, tu są dziewczyny. O, tu jest Zoey, zobaczcie, tu jest Zoey. Zoey! Bądź ze mną, zostaw go!
Nie, SmileSlow! Ja chcę być z Mystery! On jest moim chłopakiem!
Co ty powiedziałaś? Twoim chłopakiem? Ale zaraz, zaraz, nie możesz być z nim, dlatego że on jest demonem! Zoey!
Ha, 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 nie zostawię jej, ona jest moja i zrobię jej coś złego.
Ej, słyszeliście, co on powiedział? Że ona jest jego, że coś zrobi! O nie, on jest zły.
Mystery jest zły, on nie jest dobry, on nie jest dobry. Nie, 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 on oszukuje. Dobra, wiesz co, rozwalę ciebie. Rozwalę ciebie! O, tu nie, ej, tu jest Zoey. Zoey! Zoey, nie, nie rób mi nic, Zoey, jestem normalny, Zoey! A, ała, ała, Zoey, Zoey, ała, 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 Zoey mnie nawala, ała, ała, ała. Zoey, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, Zoey! O nie, ona mi, ała, nawala mnie, czekaj, muszę u góry, ała. Zoey, bądźmy razem, spokojnie, Zoey, Zoey, ała, rozwaliła mnie! <gasps> Zdeptała mnie! Normalnie stanęła i mnie zdeptała. O, Zoey, Zoey, zostaw go!
Nie, nie zostawię go! Mister jest najlepszy, a masz! A masz! Mister jest najlepszy, nie zostawię go! A masz, Majslo! A rozwalę cię! A masz! A masz, a masz, Majslo! Mister jest najlepszy! A masz!
O nie, Zoey jest... Nie, ona jest zaślepiona, Zoey nie wie, ale on jest demonem, słuchajcie. Dobra, musimy ją rozwalić. Biorę food zukę teraz, food bazukę. Bierzemy, rozwalamy ją. Masz, Zoey, rozwalę ciebie, a masz! Z food bazuki, rozwalę cię! O masz ty! O nie, ona chce się nawalać, patrz, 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 a nawala mnie. A masz, a masz, a masz, jesteś zła, Zoey! O, rozwalę ciebie, jest dobra, rozwaliłem ją, wybuchła. Dobra, wiecie co? Ona była zła. Rozwaliłem ją i teraz uciekamy. Uciekamy z tego więzienia, słuchajcie, ona się nie chce mnie tutaj posłuchać, więc teraz się wkurzyłem. Idziemy tu, exit, jest wyjście, dobra, wyjście, wyjście. U, ale tu brudna ściana. O fu, ale brudna. Dobra, idziemy teraz tu i skaczemy, dawajcie, skaczemy, dziewczyny! Woohoo! Lecimy! Ziu, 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 piu, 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 piu. <laughs> Ale mnie wywaliło. Dobra, idziemy dalej teraz. Tutaj idziemy na sam koniec. Zobaczymy, co teraz będzie. Wchodzimy po drabince do góry. Okej. Jak ona idzie? Ej, zaraz, zaraz, jak ona idzie do góry. To jest dziwne, co? Dobra, idziemy teraz tutaj exit i skaczemy do góry! Lecimy, uważajmy na lasery. Tutaj są lasery, żeby nas nie pocięły. Tu mamy kolejne. Dobra, uwaga, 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 omijamy teraz wiatrak, wieje nam tam na dole. Omijamy kolejny laser trzeci, teraz czwarty. Dobra, tutaj musimy ominąć. I tutaj strzałki są, zią, skaczemy i idziemy dalej. Teraz musimy wejść tutaj na sam koniec. Tam mamy przejście, jest, mamy przejście. Teraz musimy się podsadzić. Bierzemy tutaj takie metalowe deski. O, zabieramy je. Teraz tutaj kładziemy, przechodzimy, kładziemy, przechodzimy i teraz tutaj zobaczmy, co... Aaaa! Pff, to nie, spadłem, ała. <laughs> O nie, jeszcze raz. <laughs> Nie udało mi się, słuchajcie. Dobra, bierzemy jeszcze raz metalową deskę. Musimy się tutaj podsadzić. Tutaj stawiamy. Ostrożnie, nie spadnijmy. Teraz bierzemy, stawiamy. Okej, i... Okej, jest, dałem radę, dałem radę. Dobra, idziemy z deską.
<laughs> Z deską idziemy. Uwaga, teraz tam przejdziemy. Ej, zobaczymy, co teraz tam dalej będzie. A wy możecie zobaczyć moje rabaty. Słuchajcie, z okazji Black Week przeceniliśmy wszystkie rzeczy. Rabaty aż do minus 90% od poniedziałku do niedzieli, czyli od 24 listopada aż do 30. Później ten Black Week się kończy. No i co, niedługo święta. Więc link w opisie smajslo.pl na wszystkie moje rzeczy oraz nowe zdjęcie do każdego zamówienia gratis wlatuje moje nowiutkie. Link w opisie, dobra, a my teraz idziemy, pamiętajcie, teraz biegniemy, są Zoey i Majsteria, chciałem powiedzieć Ginu. Mystery tam jest! Mystery, w sensie, ja mówię Mystery, Mystery! Mystery Zoey! A, oni są razem! O nie, najgorzej! A, masz! Ła, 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 biją mnie! A, zostaw mnie! Nawalamy, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy! O nie, strzela, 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 strzela! No, musimy ich rozwalić, oni tam siedzą we dwójkę, patrzcie! Rozwalimy ich, rozwalimy ich. A masz, a masz! Padaj, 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 jeszcze jedno ramię, jeszcze jedno ramię, dobra. Uwaga i BUM! Padają! I Zoey oraz Mystery zostali pokonani. A, i już ich nie ma. Dobra, rozwaliliśmy i teraz idziemy tutaj, wsiadamy do auta i odjeżdżamy. Jedema rura. O, nawet kierownica jest różowa, fioletowa. Dobra, idziemy teraz tutaj. Jedziemy, uciekamy z więzienia. Wow, ale szybko, w sekundę. Dobra, i teraz tutaj biegniemy. Okej, tutaj Ami i dodasz Smile, to dodasz po odcinku. O, a Ami się pyta Smile, czy dodam ją do... Dobra, to mogę dodać cię do znajomych i mogę was też, widzowie, dodać. Wpadajcie na mój profil na Robloxie, moją grupę. Link też macie w opisie do grupy. Tam są moje koszulki, bluzki w Robloxie, które możecie też mieć. Dobra, i dodam ją do znajomych zaraz. Dobra, uwaga, teraz tutaj skaczemy. Hops, dobra, bo ona mi tu fajnie pomaga, idzie przede mną, pokazuje. Teraz idziemy tu, o, spadła. <laughs> Dobra, idziemy tu, okej, i odlatujemy helikopterem. Zią, i biegniemy helikopterem, lecimy. Dobra, a ja mogę ją dodać. Ej, mogę ją tutaj dodać? O, jest Ami, dodaj, dodaj do znajomych. Czekaj, jak ją dodać do znajomych? Ej, jak ją dodać do znajomych? Zaproś do znajomych. A tutaj, dobra. Nie, jak się dodaje do znajomych? <laughs> Ja ją chyba już mam. Ja już mam chyba ją w znajomych, mi się zdaje. Dobra, idziemy teraz tutaj. Uuu, są dziewczyny wszystkie. Patrzcie, jest Zoey, Rumi, Mira i Golden. Oni są Golden, czyli z piosenki takiej złotej. Dobra, i teraz możemy tutaj przejść. Uwaga, odlecieliśmy samolotem i jesteśmy. <gasps> Patrz, jestem, jestem, jestem. O, patrz, oni nic mi nie robią, jak ona biegnie. <laughs> A, nie deptaj mnie. Zoey, zostaw go, uciekajmy razem, słyszysz? Zoey! Zoey, zostaw go! A, uciekła! A, ty jesteś zły! Jesteś zły, niedobry jesteś. Słyszysz? O, zostaw ją, zostaw ją! A, on, a, co mi robi? Zostaw ją, powiedziałem, trzymam go, trzymam go, nie chcę go puścić. <laughs> Słyszysz? Ej, ty, wielkoludzie, zostaw ją! A, on przebiegł, no niestety, no. Oni są razem. Zoey, zostaw go! Słyszysz, mówię do ciebie, Zoey, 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 Zoey. <laughs> No niestety nie, oni siebie nie słuchają. Dobra, idziemy teraz tutaj i możemy przejść na exit, czyli wyjście. Biegniemy do wyjścia i tutaj bierzemy to, uwaga, i Doom Sky, Super Speed, bierzemy to wszystko, lecimy, woohoo! Wylatujemy z więzienia Zoey oraz Mystery, czy to się mówi Mystery. I teraz lecimy do góry i uwaga, 3, 2, 1. A, lecę na dół, o nie, o, wypadam poza świat, lecimy w siną dal. To było na tyle. Jak myślicie, Zoey dobrze, że lubi Mystery, czy źle? Czy oni nie powinni być ze sobą? Napiszcie w komentarzu, subskrybujcie mój kanał po więcej filmików, bądźcie też jutro, zostawcie łapeczkę, no i do jutra. Smilandia! Smilandia, let's go!